Nieważne, jak ciasna jest twoja pani, z którą jesteś w związku. Nieważne, jak duży jest dom, w którym to robicie. Ważne, kto jest w akcie notarialnym. Tak jak wspominałem w jednym z filmów, są dwie fazy życia pantofla. Pierwsza, robisz coś, żeby mieć seks. Druga, robisz coś, żeby mieć święty spokój. Wiadomo, jak przejdziesz fazę pierwszą, już nie masz tego bzykania. I kobiety nie są wcale takimi słodkimi, emocjonalnymi istotkami, które zupełnie o Boże, tam jest mucha, o, jestem taka nieporadna, o. Nie bój się. Jeżeli chodzi o kwestię finansów, bardzo szybko się przekonasz, że twoja pani, jeżeli jej interes jest zagrożony, stanie się bezwzględnym graczem w tej grze o swoje zasoby. Nawet jeżeli ty wiesz, że to ty dałeś kasę na wkład własny, ty dałeś pieniądze na raty tego domu. To jest przykład to taki trochę bardziej życiowy z dawnych, dawnych, dawnych czasów. Nawet jeżeli ty wyłożyłeś gotówkę na wszystko, co jest w waszym domu, ale na papierze ona jest tego właścicielem, to masz gówno do gadania, gdy po prostu, wiesz, wpadnie gówno w wentylator. Jest to ciężki temat trochę, bo zobacz, jeżeli dodatkowo macie dzieci, czyli ono ma takich małych ekonomicznych zakładników, których to jest praktycznie nie do ruszenia. A jeżeli ma jakąś niskopłatną pracę, załóżmy pracuje jako sprzedawczyni w sklepie i jest samotną matką dwójki dzieci, dlatego że ty nie chcesz jej pomóc w obowiązkach, ciebie wiecznie nie ma, skupiasz tylko na pracy i dodaj sobie podobny, jakikolwiek wymyślony powód do tego, żeby ona cię rzuciła. I właśnie dlatego, że ty nie masz dla niej czasu, ona postanawia, że wywali cię z domu, gdzie będziesz miał jeszcze mniej czasu na opiekę nad dziećmi, jeszcze mniej czasu na przypilnowanie swoich spraw. I ty dobrze wiesz, że to jest dom, za który ty tak naprawdę zapłaciłeś, bo jej zdolność kredytowa jest tuż za rencistką czy bezdomnym żulem. I ty doskonale o tym wiesz. Ale liczy się to, co jest na papierze. Liczy się to, co jest w prawie.
Jeżeli masz taką sytuację, że właśnie pani robi ci wylot z chaty, możesz do mnie napisać, umówić się na konsultację i ja ci pomogę przejść ten okres. Tak, żeby, zwłaszcza jak są dzieci, żebyś po prostu nie narobił żadnych głupot i wykorzystał tą sytuację do osobistego wzrostu. Nie jestem prawnikiem, no ale masz tam różne kontakty, coś tam wiesz. Zawsze mogę zapytać i zawsze możesz to skonsultować to rozwiązanie ze swoim prawnikiem. Ale powiem ci tak. Ty nie wierz w to, że kobiety są naiwnymi, bezbronnymi istotkami. Bo widzisz, bo ty przegrywasz w takich sytuacjach, przeważnie kiedy jesteś dobry chłopak. Gdybyś nie był wartościowy, to by taka kobieta się nad tobą nie pochyliła. A jeżeli masz sytuację, w której macie dziecko, po tym dziecku jest kilka lat posłuchy w łóżku i nie ma naprawdę jakichś medycznych przeciwwskazań ku temu. Ona wiecznie jest zajęta, aha, myślisz, że to jest o tobie? Spokojnie, taki scenariusz to jest stała praktyka. I wy macie dom, tak? Albo ona zachodzi w ciąży i wpada na pomysł, że no, czas powiększyć rodzinę, powiększa nam się rodzina, czas powiększyć metraż, no bo w mieszkaniu 70 metrów to ciężko się wychowuje dwójkę dzieci. Kochanie, weźmy kredyt. Ale najlepiej, żebym ja się czuła bezpieczna, to żeby to był kredyt na mnie. No chuj, że nie mam żadnych pieniędzy, ale ja się chcę czuć bezpieczna. Bo to będzie dla dzieci. Przypominam, że do momentu, kiedy dzieci nie osiągną 18 roku życia, to ten, kto jest na akcie notarialnym, sporządza tym majątkiem. I potem potrafią dziać się różne cuda. Dlatego bardzo apeluję, bo poza tym trzeba wiedzieć, z kim się jest. Takie rzeczy dzieją się tylko w patologiach. Nie. Są kobiety, które potrafią latami planować akcje zdobycia zasobów, ułożenia się w takiej sytuacji, żeby ona była nie do ruszenia. No bo ja, no Wysoki Sądzie, no ja tylko zarabiam tutaj w sklepie, pracuję, mam 4000, zostałem z dwójką dzieci, bo wyjebałaś dobrego chłopa z domu, przypominam, bo jakoś do mnie się nie zgłaszają ludzie, którzy kurwa są jakąś patologią, często są fajni, przystojni faceci, którzy są oddani rodzinie, ich marzenie było stworzyć rodzinę i nagle się okazuje, że ktoś to marzenie ładnie wykorzystał.
Nie rozmawiamy o sytuacjach w drugą stronę. Ja współpracuję z mężczyznami, pomagam mężczyznom. Na pewno są panie, które są pokrzywdzone przez swoich mężów. Ja nie mówię, że kobiety zawsze krzywdzą, więc proszę nie kleić tego do siebie i nie pisać tego w komentarzach, bo zablokuję. I szkoda waszego czasu. A mi też, bo ja usuwam komentarze, z którymi się nie zgadzam. Nie dlatego, że się boję, tylko nie zgadzam się z nimi, jeżeli to jest przekazywanie fałszu. Ale merytoryczny komentarz oczywiście zostanie zostawiony. Więc to nie jest film o tym, że kobiety są złe. Tylko mówię o sytuacjach, w których to kobieta wykorzystuje naiwność, głód miłości, dobrego chłopaka, który się cieszy, że w końcu po kilku latach chujowego małżeństwa czy związku nagle ona stwierdza, że chce mieć drugie dziecko albo trzecie dziecko. I nagle się okazuje, że jej misterny plan przyjęcia twoich zasobów leci na pełnej. Leci na pełnej i ma się świetnie. Dlatego, jeżeli chcesz podjąć poważne, cywilnoprawne kroki mające na celu to, żeby powiązać się umową cywilnoprawną zwaną małżeństwem, przemyśl to. Powiem Ci tak. I lepiej, żeby dużo rzeczy było na Ciebie. Oczywiście są sytuacje, w których mężowie z jakichś różnych powodów przepisują wszystko na żony. Jest to ogromna próba miłości i zaufania do drugiej osoby, wręcz ogromna. Więc powiem Ci tak, przemyśl to wszystko bardzo dokładnie. Najważniejsza rzecz, jaką mogę Ci powiedzieć. Schowaj sobie jakieś... Jeżeli czujesz, że gówno wpada w wentylator, to schowaj sobie jakąś ilość gotówki na przeżycie. Im więcej, tym lepiej. W miejscu, o którym nie wie nikt, nie może to być konto, żeby się nagle nie okazało, że jak nie macie wspólne konto, to pani a ma jakieś pełnomocnictwa i tak dalej. Żebyś miał po prostu czas na ruchy, żeby nagle się nie okazało, że kogoś pobiłeś, uderzyłeś i przyjeżdża pan z wąsem i mówi ci, że musisz wypierdalać ze swojej chaty, bo pani płacze. Zaznaczam, to nie jest film dotyczący wszystkich przypadków, to jest przypadków dotyczących, których naiwność dobrego, ciężko pracującego mężczyzny została wykorzystana. W innych sytuacjach rozumiem, że one istnieją, współczuję, życzę powodzenia, rozwiązania ich, ale ja tutaj omawiam dany konkretny problem i to nie jest miejsce na dyskusję, kto ma rację.
Jeżeli chcesz, żebym Ci pomógł przejść ten okres, w którym i zrozumieć, dlaczego tak się stało, przejść ten okres, w którym Twoja żona, matka Twoich dzieci stwierdza, że wszystko jest Twoją winą, jesteś niedobry, za mało zarabiasz i ona odchodzi, bo Ty jej nie doceniałeś, ty bla bla, to co tam wpisz, napisz do mnie. Tam jest link do mojej strony w opisie, klikasz więcej poza kursami, gdzie też dużo o związkach jest 1000 kobiet system. Jest też opcja kontaktu do mnie, jak wejdziesz na moją stronę, to jest czwarty link w opisie, tam masz dział kontakt, napisz do mnie. To nie jest wstyd prosić o pomoc. A jeżeli dzieci są w grze, to uważam, że warto, żebyś zapoznał się z perspektywą kogoś innego, żebyś nie zrobił głupot, które będą rzutować na całe życie twoje i twoich dzieci. Bo pamiętaj, komuś będzie zajebiście na rękę, jak odwalisz coś głupiego i wpieranie ci poczucia winy to jest praktycznie standardowa taktyka, bo mężczyzna, który się czuje winny, jest niegroźny i nie myśli trzeźwo i można mu łatwo ukraść w majestacie prawa wszystko, na co tak ciężko pracował pod pretekstem to dla dzieci. Jeżeli jesteś uczciwym mężczyzną i nie masz sobie nic do zarzucenia, zrobiłeś absolutnie wszystko, żeby zadbać o swoją rodzinę. Nie wiesz, co masz zrobić, nie wiesz, jak pogodzić się z tą sytuacją, nie wiesz, jak wyjść na prostą. Dupę to ty oglądasz na Instagramie, jak sobie przypadkiem włączysz coś do walenia, że tak powiem, no, do samodzielnych zabaw, kiedy nikogo nie ma w domu. Napisz do mnie, nie wszystko stracone, pomogłem już takim jak ty. Ode mnie usłyszysz tylko prawdę. Może nie pomogę ci jej odzyskać, bo tak naprawdę najpierw przepracujemy powody, dla których chciałbyś ją odzyskać i wtedy zdecydujesz. Ale na pewno, zwłaszcza jeżeli są dzieci w grze, to warto, żeby miał mocnego ojca, a nie kogoś, kto próbuje rozwiązać cudzy problem, jeszcze robi się z niego debila. Zapraszam do konsultacji. Życie się na tym nie kończy. Naprawdę się nie kończy. Uwierz mi, daj sobie szansę. Twoje dzieci, twoja przyszłość jest tego warta. Pieniądze odrobisz, ale jak się złamiesz i narobisz głupot, będzie ci trudniej wstać. Nie musisz przechodzić tego cierpienia, i które nie jest konieczne. Będzie dobrze. Odezwij się, zrobię co w mojej mocy, żeby ci podać najlepsze rozwiązania. A jeżeli nie będę w stanie, to z przyjemnością pokieruję cię do osób bardziej kompetentnych. Pozdrawiam, cześć.